Więc tak widzowie, ten film będzie podzielony na dwie części, więc jak wrzucę jeden film, część pierwszą, to na następny dzień będzie część druga. Nie wiem, o której wstawię te filmy, o szesnastej czy o piętnastej, zobaczymy.
To będzie tam stała. Tu została wyższa, tam będzie niższa. Rozumiesz?
Ale co z tym?
No i taką samą stawia, kurwa mać.
Cześć.
Stawia cześć.
Wyłączyć, bo inwestora ganiam.
Cześć. Ty. I, i stawiam taką, kurwa, taką samą stawiam i z tamtej strony wjazd i, i, i na te.
Inwestora gania.
Gotowa?
Nie, no tak jak tu.
A, to i tu.
No, tylko brama będzie. I zasypuję tu więcej miejsca, żebym mógł znów wjeżdżać. Z dziesięć kursów robię, kurwa, zasypuję. Pół, tak jak tu na całej długości połowę.
Dobra, nie ma co gadać, trzeba robić.
I zobacz, kurwa, zapierdala. I, zapier i, i tylko robimy fundamenty, tak jak tu. I ławy lejemy nie w bloczki, tylko lejemy, kurwa, do samego góry, do samej góry, a pomiędzy, kurwa, płyty sobie stawiamy.
Ale wtedy muszą być jakieś kurwa stopy.
No. No.
Gdzie będą słupy.
Aha, żeby, no to pierw projekt, niech wyślą na kartce projekt tej budowli, jak ma być podłoże zrobione i według tego, kurwa, zrobić trzeba. No tak, bo, bo to oni przyjadą i do czegoś musi być zakotwiczone. A najlepiej, żeby było przecież, wy, żeby wyszło ze szpilkami i się przykręcają ze słupami, nie? To nie są takie, kurwa, grube słupy. Co ty?
O, takie się robią,
To co ty? Tak, to nie jest taka konstrukcja.
nie?
Nie. Jak ja to bardzo...
Co to, z rur?
No.
Z rury?
No. To dwie rury idą tak, kurwa.
A, już wiem, o czym ty mówisz, bo ja tak słucham, no, no.
No ta za sześćdziesiąt na to.
Z montażem.
No.
Ty, tydzień przychodzą i robią. I wychodzi taniej jak tą, co my tutaj teraz stawiamy.
Tylko trzeba mieć posadowienie tylko.
Albo, albo dwa metry czy trzy metry płyty, żeby zboże zrobić i wtedy łuk jest znowu.
dziesięć na piętnaście.
Rury idą.
A to nikt tam nie trzeba na zboże mi nic takiego, tylko na garaż.
No tak, tylko taka też jest.
No.
Wtedy chyba osiemdziesiąt tysięcy.
No to...
No. To wychodzi i tak taniej jak tutaj.
No.
Tyle męczenia. A tam przyjeżdża ekipa i od razu kładą.
Kiedyś było... Kiedyś systemem gospodarczym było tanio, tak jak teraz robimy, a teraz wychodzi, że to jest kurwa te, sa te same pieniądze lub drożej.
Drożej. No.
Nie ma taniej, w ogóle taniej. Nie wychodzi według tego, że co, co oni ogłaszają się.
To tu zostały tylko cztery palety tego, Jumbo?
No.
Z tamtej strony.
A.
Bartuś, co on ma robić, żeby miał zajęcie?
Robi!
Niech tam idzie tego.
Ja widzę, że bloczki...
Weź przynieś, przynieś tą miotłę, wiesz, tą węższą, nie tą szeroką, bo zepsujesz.
Ale co z tym, z tym, z tymi drucikami? Tą miotłę?
No z tym tak, tak. Bo tam trzeba będzie, patrz, tak jak ja już tam robiłem i przemieszać, bo pomiędzy, wiesz o co chodzi, tak jak Polbruk. Bo trzeba, już ten piasek wysypany, to trzeba tam powciskać, powciskać, gdzie łopatą jeszcze dorzucić i, i zgarnąć, i zgarnąć w tę stronę.
Tam, ta miotła.
To nichuja nie da.
Nie da nic? A ona z tymi...
To musisz łopatą Tak, tę dziurę.
Ale ona jest tymi drutami. To ona, ona jest tymi drucikami.
Ono zaraz sobie nabije tego piachu mokrego, wiesz? On jest mokry. Próbuj.
Niby będzie szło, ale co to jest? Jakieś sznurki?
Łopatą musisz, bo to musisz sobie wrzucić, żeby to zasypać, nie?
On zamiast brać łyżką z góry, to on wziął pewnie z ziemi. Dobra. To nic nie da.
To jakby zrobić jakąś taką, wiesz, deskę.
No niby to idzie, ale jakby miał równy, równego tura, to by nie rysował. Zobacz, jaką porysował się z tymi kamieniami. Leciał ciągle.
Ale...
Co?
Środka szkoła, bo to zaraz po... Nie, tamte aresztowanie trzeba. W ogóle rozebrać.
Co on robi?
Co on to kombinuje? Będzie szybciej.
I tylko przesuwać musi. Co dwie przesuwać.
Kawaleczek, że to w blachę kawaleczek. Do dwóch jeb, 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 jeb.
No. No. No tak, bo blat tu i blat tam. Nie będzie, nie będziesz pomiędzy chodził.
Nie trzeba.
Albo deska może niech jest pomiędzy, bo żeby przejść, żeby nie włazić. Ty, Bartek, a w piątek będziesz?
No.
W piątek już, ale będziesz w czwartek hmm.
A.
na wieczór?
Nie. W piątek mam umówionego fryzjera.
Kurwa, dobrze by było wtedy w piątek, nie? Co?
W piątek mam umówionego fryzjera.
To znaczy będziesz w, w domu.
No w piątek tak, o, o szesnastej dopiero.
O, no to dobrze. Ale to i tak, i tak trzeba postawić rusztowanie jedno i drugie i najkrótszą iść, kurwa, y, musi być przymierzona, odrysowana i wtedy dopiero do niej y, jako szambą.
Dociąć i wtedy dokręcić.
No, no to i tak, i tak. Wyjścia. Musi być postawiona najkrótsza. Będzie trzeba było i się będzie wrzucać.
Ale co z tym piaskiem, to co? Nie może od razu wjechać, co nie?
Bo wiesz, jakby byście byli...
Czemu nie możesz jechać?
A co, bo to znowu musi te dziury zasypywać, tak? Bo to jak zasypujesz...
No ma, to to nie przeszkadza. Można później zasypać. To tylko teraz tu się już zrobiło, no to trzeba dokończyć to. Nie ma znaczenia.
Jedź, zmieniaj widle.
To tak wychodzi, że wy do piątku położycie, co nie? Wszystko już.
My jutro skończymy.
Te płyty.
Tak. Dzisiaj trochę położymy. I
Co czeka, jutro jest środa. To co, czwartek i piątek będziesz miał wolne?
czwartek, jutro dokończymy. I może będzie pogoda, to blachy.
Ty, mia miało być dzisiaj słonko.
No.
A wczoraj było chyba, wiem.
Fajne było wczoraj słonko.
No, wczoraj było cieplutko. trzynaście stopni, a dzisiaj chyba jest dziewięć.
Ale i tak nie ma wiatru. <coughs>
No tak, ale co, blacha mokra. Bo to jest ta mat matowa, czy co ona jest?
Ona tak nie schnie, ale...
Ona nie schnie, ona będzie długo schła.
Ale i rosy nie było dzisiaj rano takiej mocnej.
Nie?
Nie było rosy.
No ale o co, ona z tej strony wyschnie, a już stamtąd już...
Ale z tamtej to aby tylko była sucha, żeby to no, te gówno kurwa przykleić.
No.
I też żeby nie było ślisku kurwa chodzić, bo nie ma do czego się przywiązać.
Będziesz jak na łyżwach, jak Małysz. Będziesz ze skoczni skakiwał.
To mówi, że to przerzucimy później tam, ta?
Tam.
No zrobię.
Dzięki.
No, w komentarzach czytałeś te komentarze? Mi... Co?
Czytałem.
Są ludzie porąbani niektórzy. Ale to od razu usuń i koniec. Po co takie głupo, gówno burze robić? I to jeszcze nowe konto stworzone, co nie?
No bo te co u Andriana to już nie piszą głupoty.
Aby... Tak, do mnie przychodzą.
A to ten nowy.
No do Adriana to oni już wiesz, tacy tam jakby to powiedzieć, tyle ile ma subskrypcji to jest ten jeden procent, co nie?
No.
Czyli te dziesięć tysięcy hejterów jest.
A to jakiś nowy coś tam zawsze głupoty jakieś tam piszą.
No te dzieci to wiesz. Więcej dzieci pisze, bo w, znam dużo osób, co są w twoim wieku, w ojca wieku, co oni oglądają, a nie komentują. I tyle.
No no.
A takie to już te po trzydziestce, to oni komentują.
Nie mają kurwa co robić.
No. Ale te światełka to do wymiany chyba, co? Nie, nie, nie widać aż tak, żeby świeciły.
No my wiesz, wczoraj szesnasta robiliśmy, to już tak było szarowa. To nawet można było robić coś tam.
Jasno było? Ale lepiej chyba dawać te nowe płyty, co? Bo tam też do mnie pisali, że mają płyty używane po dwadzieścia pięć złotych. Ale na pewno nie są w takim stanie jak te z grubością. Wyjeżdżone już są.
No pękane na pewno.
Tu masz jeszcze na palecie, a tam miałeś na ziemi poukładane. I weź to teraz przerzucaj na paletę. Co chwilę. Jak teraz ta nowa ma ile? sto osiemdziesiąt czy sto sześćdziesiąt kilo?
Niby sto sześćdziesiąt.
No. To tamte będą miały już stówę. Bo już są powyjeżdżane. Przecież jak ja widziałem, co wysyłali mi niektórzy za zdjęcia, to nie taka grubość na pewno nie była jak ta.
Tamte cieńsze.
No chyba, starego typu jeszcze, po rozbiórkach.
Tak. Ja nie wiem, oni chyba tamte mają dziesięć może, osiem, dziesięć,
A te są... No, a te mają ile? Z piętnaście?
dwanaście i pół.
No. Starsze jedna? A to chyba nie są do oddania, co?
Chyba nie.
<laughs> Bo to one wszystkie są porozwalane.
Nas już robi taka szarowa już zaczyna.
Już nie robota. W ogóle dzisiaj się mgła strasznie unosi.
Bo my, my dzisiaj zaczęli znowu od kuchni.
Od ósmej?
No.
No bo przecież o, o siódmej to jest ciemno, a w ogóle jaka lodówa jest. Ale teraz ta pogoda jest taka zdradliwa, zimno.
Nie wiadomo jak się ubierać.
No, ubrany teraz jestem, mokry cały w środku.
A wczoraj słoneczko było, dzisiaj jeszcze pół biedy, a wczoraj gorzej było. Słońce zaświeciło, ciepło niby.
Ja to lubię jesień, jesień jest taka fajna już. Znaczy wiosnę, kurwa.
To tak jak wiosna.
No, znaczy wiosnę, jesień teraz mamy, pomyliło mi się.
Wiosna też taka zdradliwa taka, nie wiadomo jak się ubierać.
Jak to tam jest kotwi- zakotwiczone, o? Już samoróbka była robiona, widzę. To tak wkładane?
No to po prostu wepchał i tyle.
I co, i tak na, na ukos dwa razy?
Tak. Тут i tu. I tyle.
I co, i na dwa dajesz, czy na jedno?
Tak. Ono jeden teraz.
A, to tak kładziemy, myślałem, że aż tam. Za długi pas, co?
Dobrze jest. Czekaj, ja sam, ja sam.
Dobra.
Sam. Sam. Na dół!
Masz żartujesz garnij,
Ja ustawię wszystkie, a wtedy łapką zobaczę, ile trzeba.
Nie, nie, bo trzeba nie, nie.
No, bo ja nie wiem, ile wysunąć. Mi łatwiej stąd wysunąć, jak później dopychać, wiesz?
Mi się zdaje, że to już jest ostatni tydzień prac przy tej wiacie. Pierw to włożę. O, nic nie robię, tylko sobie rozmawiałem. Co to ma być? Ta, ta. Położą płyty, dadzą gąsior i mi się zdaje, że już można maszynami, sprzętami wjeżdżać. Nie, tu chyba już nic nie będzie. Jakieś deski to chyba mu się przydadzą, co?